Cześć widzowie, jak wy myśleliście, że ten specjal to będzie tylko to jest ten konkurs i tyle. Nie, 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 nie. To nie chodzi o tym konkursie. Jeśli mam specjal, losuję przez kilka dni, przez do max do poniedziałku będę chodzić w tym kolorze. Jest tutaj niebieski, czarny, żółty i biały. Chyba każdy widzi, co? Zaczynamy, co? Mam 20%, ale mam tu gdzieś. Czas start. Z jakiej kolory będę chodzić? Czarny! Bardzo się składam, jestem bardzo się ubrana czarny. No i teraz idę się przebrać. Na chwileczkę, pa! No i za chwileczkę się połączymy. No i co? Jestem teraz cały na czarno, widzowie. Chcecie mi zobaczyć, żeby nie oszukuję. Skarpetki na czarno. Tak wy mnie widzicie, to zapalę światło. Cały na czarno. I co, podobało wam się to? Jestem cały na czarno. No już nie by takie rzeczy, żeby musiał tylko dotykać rzeczy na czarno. O tak. Aj kurde. Rozsypało się, widzowie. Myślałam, o czym będzie ta piosenka moja. Chcę wam trochę z wami pogadać. O czym będzie? Zadam wam takie trzy pytania, wam powiem o czymś. Po prostu trzy pytania standardowe, o których możecie mnie nie znać. Tylko na chwileczkę się przygotuję na to. I wróciłem. Zadam wam trzy pytania. No to nie jest takie ale Q&A. Ha, to jest takie trzy pytania. O mnie, a co to tu jest? To jest taki globus mój. No i tyle. <laughs> Jestem bardzo dumny. Ten okres teraz dla mnie jest ciężki.
Jak nagrywałem te shorty, marzyłem o tym, takie specjal duszy nagrać. No i witam na moim specjalu. Bardzo się cieszę, że mogę tu być. Że nie zawiodę. I będę tu być, będę z wami do końca. I was nie zawiodę. Ile ma w ogóle procent? A, 25 wystarczy na luzie. Okej, pierwsze pytanie. Wymyślone ode mnie. Dlaczego ja lubię Gen Z i Eurowizję? Dwa pytania. Gen Z dlatego lubię, że dla mnie to jest takie poświęcenie czasu. Jak się pośmiać lubię Gen Z. Po prostu Gen Z kocham. Może nie tak, że tak kocham. Kocham Gen Z piosenki. Kocham Gen Z wszystko. Dlaczego Gen Z? Dlatego Gen Z. O Gen Z już nigdy, mam nadzieję, że nie zapomnę. Będę się starać, żeby byłem Gen Z na stałe. Okej. Drugie pytanie. Ale to coś to nie za bardzo. Nie. No to tylko odkurzenie moje domu i tyle. Drugie pytanie. A właśnie jeszcze o Eurowizji zapomniałem. Co by bez was by zrobił? Dalej jest na czarno, dalej jest na czarno, spokojnie. Dalej na czarno, cały na czarno, spokojnie. Czy nagram taki odcinek? A właśnie, tylko że lubię jeszcze Eurowizję. Eurowizję. Lubię dlatego, że to jest dla mnie takie poświęcenie czasu. I Eurowizji. I Eurowizję. Nigdy nie zapomnę Eurowizji. Eurowizja dla mnie to jest skarb boski, na moim zdaniem. Jak będzie maj, to obecnie, że Eurowizji będzie jakieś 20 filmów co dzień. Albo w ogóle nie będzie. Będzie i możliwe, że nagram wam moje reakcje z półfinałów. Tylko jak będziecie grzecznie na moim kanale. Ale to i tak was kocham. Drugie pytanie.
Jak miało to być? O właśnie, czy nagram taki film godzinowy? Myślę, że jak będzie już po tym wszystkim, po tym wydarzeniu, to nagram taki mega długi filmik. Tak jak gadam tak na poważnie, o tak. Bardzo was kocham. No i ten odcinek i to... Teraz to będzie dla mnie mega ważne. Dopóki właśnie, muszę po prostu zastanowić się, do ilu dni będę nosić, będę mieć taką piękną stylówkę. Mam nadzieję, że wam się podoba moja stylóweczka. Elo! Mi się mega podoba akurat. Już 6 minut 44 sekundy. Sporo już ten live trwa. No nie, to jest live, tylko film dla was. Kochani. Trzecie pytanie. Czy wolę Gen Z, czy Eurowizję? Uwaga, uwaga! Wolę Eurowizję. Gen Z nie dorasta do Eurowizji. Do Gen Z do Eurowizji są dopięty. Dopięty. Ale mniej niż pięty. W sumie tak. Bo Eurowizję kocham bardzo mocno. Mam dla was dowody. Już dla was idę. Tylko was zastopuję. Sobie koszulkę Eurowizji, no ale nie wiem, gdzie ją teraz mam. No i tyle, widzowie. Teraz zastanawiam się, co będzie w kolejnym odcinku. Zobaczymy. Kocham was. Kocham was z całego życia. Le, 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 le. No i tyle. Czy nagram tę piosenkę? Oczywiście, że ja nagram. Tylko musicie mi pomóc. Jakie jest moje największe marzenie takie youtuberowe? Chyba, żeby nagrywać takie specjale, takie piosenki. Nawet może nie zrobię tej 50 subskrypcji. Może nawet na koniec specjalu nagram. Kto wie? To musi być dla mnie super będzie przeżycie. Być tu zawsze.
Z wami to by się nie udało. I wpadłem na ten genialny pomysł. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Tak? No, dociągniemy do 10 minutek może jakoś tam. No bo w sumie nie będę przedłużać. A jak chcecie ze mną gadać, to oczywiście. Bo już kiedyś się będzie tak dużo, więc będę mieć to nagrę może na 50 subskrypcji. Gdzie wolno głosować? I tylko pójdę. Jesteś Supermanem! Co to było cringe'owe? Aha. A trudno. Czy będę tak? Nie. No tak. Żeby być Supermanem. Tak! Chcę być Supermanem. Już mi leci głupawka. No też za wami kończę. Żegnamy się. Pa!